Środek Europy. Jedziemy z Czechosłowacji w stronę Chorwacji. Nagle okazuje się, że trafiamy na ziemię, która jest nieznana współczesnym podróżnikom. Mieszkają tutaj ludzie, którzy nazywają się Węgrami. A ta dziwna kraina nazywa się Węgry. Co ciekawe, mało osób wie, ale to właśnie z Węgier pochodzi słynny napój Coca-Cola. Węgry nie są znane turystom, ponieważ nie widnieją na żadnej mapie świata. A jednak przecież można do nich dojechać. Gorzej z wyjazdem.
Przyjechałam tutaj piętnaście lat temu. Przyjechałam do Chorwacji, tam czekali na mnie znajomi i utknęłam tutaj. Jestem tu od piętnastu lat, już po prostu prawie nie mówisz po polsku, już cały czas po węgiersku i chciałam stąd wyjechać. Poszłam na stację kolejową i mówiłam po angielsku, po niemiecku, o której jest pociąg, gdzie, którędy można stąd wyjść. Oni na wszystko odpowiadali tak, yes, yes. Nie wiedziałam, co mam robić. Zostałam tutaj. Jestem teraz ze Stanisławem. On się we mnie zakochał. Jesteśmy... Stanisław! A pewnie odbiera poród, bo nam się ocieliła krowa. Także taka jest moja historia.
Owczarek węgierski Pumi. Ten stary Węgier wynalazł dredy. W tej chwili niestety już skarlał, ale niektórzy rastamani wciąż się na nim wzorują. Jedyne jezioro w całym kraju. Jest tak duże, że Węgrzy nazywają je wielkim, bezkresnym morzem. Nie każdy wie, że Balaton założył Laszlo Balaton, piętnastowieczny, słynny już mieszkaniec tego kraju, który miał czterdziestu ośmiu synów. Oni to kubłami przynosili z tego cypla, ze studni wodę do tego pięknego jeziora. Nie każdy również wie, że Węgrzy nie potrafią pływać. Dlaczego? Ponieważ Balaton w swoim najgłębszym miejscu ma jedynie metr głębokości. Węgry słyną nie tylko z lwów węgierskich, które nie ryczą, ale meczą, ale również ze słynnego węgierskiego placka, który tradycyjnie wyrabiany jest w tych oto toczących się, obracających cylindrach. Tutaj widać kucharza, który wykorzystuje starowęgierską metodę produkcji ciasta. Udało nam się wypatrzeć prawdziwego, prawdziwego, oryginalnego Węgra, który siedzi w starowęgierskiej tradycyjnej restauracji, spożywając swój zwyczajowy um, posiłek popołudniowy. Spróbujmy porozmawiać w jego dziwnym języku.
Hello? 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 Um, do you speak English? Um, français, maybe? Uh, peut-être, vous parlez? Um, po polsku? Mówi pan po polsku?
Kategoria, Asbajos, Irish Taros, Indasas, Argos, Fine. Hello.
Um, hello, hello. It was uh, great. Thank you, thank you really, thank you very much. It was really nice to see you and talk to you. Goodbye, goodbye. Tokaj. To słynne węgierskie wino jest bardzo słodkie, ale prawdziwi znawcy win dostrzegą w nim, znaczy wyczują w nim tę nutkę goryczy. Tokaj zawdzięcza tę nutkę goryczy potowi kobiety pracującej nad Balatonem piorącej.